Cześć. Zrobiłem sobie tu mały wykop pod, pod budowę, pod wiatkę. siedem na siedem metrów. O taką można postawić yy, wiatę do czterdziestu chyba dziewięciu metrów. Czyli tam zakopywałem studnię sobie tam wodomierzową od razu przy okazji. Od razu przy okazji to wykopałem. I dzisiaj chcę wstawić sobie... Cholera. Dzisiaj chcę wstawić sobie tu okna. Muszę tylko otwór tutaj jeszcze jeden wyciąć. Eee, trochę niżej. Tam już mam wycięty. Wstawiam okna. Mam jeszcze takie drzwi. To tutaj też je wstawię. Tamte z tyłu będę musiał jechać i kupić. I teraz nie wiem, co z tą bramą, czy spawać samemu, czy zamawiać, bo dzisiaj dzwoniłem, to wstępnie powiedzieli mi około pięć tysięcy złotych taka rozstawna, ale mm, trochę jest takie to dla mnie problematyczne, bo brama będzie znowu po tej stronie, co znowu zabierze miejsca w środku. Zabierze miejsce mi też tu, bo no bo gdzieś się będzie musiała schować. Abym chciał tu sobie zrobić jakieś tam, nie wiem, schowki, tu schowki, nie wiem, coś tam na narzędzia jakieś, może jakieś półki u góry, żeby tam coś włożyć. Wiadomo, zawsze coś jest do schowania. Więc myślę nad tym, żeby mam takie dwie bramy przywiezione kiedyś, były zepsute, to je tam poprostowałem. Czy nie lepiej byłoby tutaj zrobić ramę dookoła z kątownika i, i otwierane po prostu zrobić, to nie dość, że już to miejsce by tu było zaoszczędzone, no to zawsze mogę ją jeszcze tu sobie otworzyć i kurde, mam taki dylemat, że a bania mała. No wiadomo, taka segmentowa byłaby ładniejsza i mm, no, no ładniejsza. Nie wiem, jakby mi wyszła ta, ta moja, bo one są trochę, te dwie pary bram są wąskie. Chyba żebym zrobił jakąś taką ramę i po bokach jeszcze wstawił takie świetliki, żeby trochę to zwężyć. A nie chciał znowu bym zwężać, chyba żebym tu tylko z jednej strony wstawił świetlik.
No bo kanał mam trochę przesunięty. A kanał mam przesunięty po to, żeby tam mieć stół do grzebania i żeby było trochę miejsca z jednej i z drugiej strony. Bo znowu tam stołu nie mogłem dać od początku, no bo jakbym tutaj wjechał sobie jakimś tam samochodem, no to on by tam przeszkadzał, a taki kanał jest tam trochę dłuższy, że jak się wjedzie, zamknie, to jeszcze tam można sobie wskoczyć od przodu. No i takie dylematy teraz. Klitka mała, no i tak to zawsze jest, ale to jakoś musimy to sobie, muszę to sobie tu poukładać we łbie i dobre działa. Wstawiam te okna. No i dobra, mam tutaj to zapiankowane. Nie ma to nic wspólnego z ciepłym montażem na pewno. No ale piana jest. Wyciszy jakoś, wiać nie będzie. Tutaj drugie też. Niech sobie wystygnie, wytnę piankę i ten, i po zamontuję te skrzydła. A teraz y, wstawię tutaj tą futrynę. Jest trochę taka przybrudzona.
Ale drewno, lite drewno. I skrzydło też jest drewniane. To można powiedzieć, że to szwedzka produkcja. Ustawię tą ramę tu i, i zamontuję. Dobra, przywiozłem wrota do tamtych. Yy, skrzydło do tamtych drzwi i mam jeszcze tutaj kupione yy, z, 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 z Obi. Z Obi też mam drzwi kupione, ale to jest trochę w takim szarym kolorze. Tutaj do tych. I kupiłem, jednak zdecydowałem, kupiłem kątowniki, a na ramę będę robił sam ramę i bramę sobie będę robił też sam. Więc dobra, biorę się, szkoda czasu. Śrubeczki. Kurde, mam nadzieję, że to tutaj mi będzie pasować.
Strasznie ciężkie. One tu są. Nie, by nie porysować. Ja pier... Się nie wpierdzielił do kanału. Ja jebie. Czekaj, muszę z niej wyjść. Postawimy je. Okej. Czy ja to ogarnę? Ogarnę to sam? Tylko sobie przygotuję. Kurde, się nie schylę tak. Wypadnie? Może nie. Yep. Muszę, muszę coś tu podstawić. Bloczka może betonowego. Albo pustaka. Może być za długi, co? Za duży. Z tamtych. Gdzieś śrubka już uciekła. Tu jest, dobra. No będzie prze... przykichane. Samemu. Dobra, spróbuję najpierw tak. Hopa! Zobaczymy, ile brakuje. No jakiś centymetr jeszcze. Dobrze to. Op.
No prawie. No tu aż tak. Nie, muszę najpierw te małe przykręcić. No mamma mia. Chodźcie tu. Ja pierdzielę. Trzyma? Trzyma. Shit. Nie odchodźcie. Dobra, poszło. Eee. O, te drzwi były tu uszkodzone, pęknięte, bo je wyrwało z zawiasów i mam to sklejone takim klejem. Chcieli je wyrzucić, to wziąłem je i skleiłem. Tak, to jest taki klej puchnie. On tak, z, z, nie wiem, z, z jakiej to było firmy. Ciekawe, czy się zamknie. Dobrze. Tylko trzeba będzie tu poregulować. Dociągnąć. A tak jest bajeczka. No, więcej nie trzeba. Trochę się tu je wyczyści. Nówkę. Lepszych nie trzeba do garażyku. Kurde, myślałem, że już się nie wstawię. A się udało.